Okay.
Dziękujemy.
Jakbym mógł jeszcze prosić tą herbatę brzoskwiniową, mrożoną?
Ice tea, tak?
To ja
Ice tea, tak.
Brzoskwiniowy pewnie.
też bym poprosił jedną.
Dobra, to dwa razy pewnie.
Dziękuję. Jeszcze.
A ty wiesz, że to były te wszystkie wydatki, no nie?
No.
To odejmujemy z KCIP i od tego dostajesz 10%.
Okej. Git. Okej, git.
No chyba, że dojedziesz do Jeruzel sam, no to dostajesz 20.
No. No wiem. Git, git, mi pasuje. Mi pasuje. Czyli teraz mam ile? Z minus 6 dych, co? Czy ile? Ile?
Hmm?
Teraz mam minus 6 dych. Około.
Jeszcze odejmuję całość.
Co odejmujesz całość?
A że nie no, możemy tak zrobić, no.
Że minus wydatki.
No.
No. No to ile ja wydałem?
Nie wiem, weźmy rachunek.
No to weźmiemy rachunek. No to ja obliczam, że minus 6 dych około. Albo... I mogłeś sobie zupkę chińską zamówić?
Wiesz, bo potem Ewa będzie miała do mnie pretensje, że jej kasy nie daje.
Nie, bo ja zrobię coś innego. Że... Zresztą chcę musi dać 10%, 20% z ksipa. No i już trzeba się w życiu ustawić. Możemy podpisać po prostu umowę, że z każdego streama będziesz...
Nie zły żurek, a jadłem dużo lepszy w życiu.
Szczerze?
Dużo lepszy jadłem w życiu, nie?
Spoko żurek, ale brakuje tutaj czegoś.
Dokładnie, jest taki trochę nijaki, nie? Że ani mocno kwaśny, ani nie jest zabielony, ani wiesz, tylko taki jest po prostu żurek.
Ja się zgadzam z Brzozo 1, 3, 2.
No kilka tysięcy złotych. Na dzisiejszy system będzie ile? 800 złotych.
Tyle zarobisz?
No. Ale wiesz, to jest kurwa 16 lat, ja tyle streamuję, ile ty żyjesz.
To jest niesamowite, co? To jest chore. To jest chore. Że ty streamujesz.
Streamuj tyle, co ja przez tyle czasu, no to będziesz odcinał kupony.
Kijek wyglądasz mi na cwela, Pajalock wyglądasz mi na syna tego cwela. Ja lubię Kacmana. Ty lubisz Kacmana?
No. Mega. Pociśnie, ale z klasą, bez przesady.
Pociśnie, później powie, że cię kocha, że to na żarty.
Ale wiesz, pociśnie z klasą, a nie, że mi Ewa wyzywa.
No tak. No tak. Pomoże, jak coś potrzeba.
<laughs> Kawka o Kasmanie, weź gruby i drugi gruby. Mam chleb.
Ciebie Azus nie zaprosił na ten? Na Chorwację?
Na co? Nie. A ciebie zaprosił?
Co wy? No.
A może dlatego, że ja mam 16 lat i będzie tam jechało głównie większość alkoholików. Może dlatego. Kijek, jak będziesz sławnym streamerem i zrobisz korektę Zeza, umówię się z tobą na randkę. A ja nie chcę chyba robić korekty Zeza.
To chłopak pisał czy dziewczyna?
Marcia. Nie wiadomo. Żółtko, super. Idealne żółtko.
Bo jak jesteś gruby, to lepiej być znanym streamerem, bo jak nie będziesz, to ciężko sobie znaleźć dupę, nie? Bo Patiego na przykład, Wschód, jest streamerem.
No. No. I maca jakieś baby po prostu.
Idealne. Jedyne co może pomacać to najebaną laskę.
To jest tragedia, co? Jak tak można robić komuś? To nie podchodzi pod molestowanie jakieś?
A to on płacze w poduszkę.
Co?
On płacze w poduszkę. Wiesz, że zrobił źle.
Kijek masz... Papirorizuje kobiety w Estonii.
Ty, Rafkę, masz jakieś problemy ze sobą?
Rawken wrócił w ogóle, nie było długo Rawkena.
On jest podobny jak ten Patiro, taki niewyżyty.
Nie, ja lubię Rawkena. Dzięki, Retun.
Szczerze?
No.
Niepotrzebnie chyba zamówiłem tego schabowego.
A ty samochodowego jeszcze co zamówiłeś?
Może bym zjadł taki żurek i by było w sam raz, że trochę zjadłem i bym pojechał.
No i jeszcze cieplutkie, jeszcze tak na żołądku fajnie.
A teraz no dobrze, nie? A teraz dowalę schabowego już będzie ciężko jechać.
No. No. Za poprzednie dni zarobiłeś na nim kilka ładnych tysięcy. Ty, to prawda w sumie.
To jest wiek, patrz.
Ale jeszcze podatki od tego.
Musimy patrzeć na coś innego.
Jeszcze na mnie wydałeś trochę.
Na ile wpływasz ty jako wzrost widowni, nie?
No tak. No tak.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Pozdro dla streama.
Pozdrawiamy.
A co dzwoni?
Będzie można fotę po?
No pewnie.
Pewnie.
Dzięki.
Na 100% już dzwonili, mi się wydaje. Albo wątpię, żeby był tak ten.
Myślisz, że dzwonili?
Mogę trochę pieczywa? Bo widzę, że nie zjesz raczej całego.
No bierz, bierz.
A ja lubię.
Kijek, rozumiem, że cię wymieniali z rodziny Kanasiowej i poszedłeś do rodziny Zawadzkiej. Tak. A dziwna ta herbata. Bez niego siedziałbyś sam z botami.
O, dobra. Nie, na pewno masz pozytywny wpływ na ilość widzów, bo teraz jest dużo. 1900.
Super jarko, rozpływa się w ustach.
Bardzo dobre.
A ja teraz wchodzę na dietę znowu. Taką jak wcześniej, jak z Patirą mieszkał. Zmotywowałeś mnie znowu.
Ja dzisiaj 108,5 kilo, nie?
Ja się nie ważyłem dzisiaj.
108,5 kilo. Idę na chwilę na leżak, pogadajcie z nami.
Ej, a propos widza, to kiedyś miałem taką, niedawno miałem taką sytuację, że poszedłem sobie do Pasibusa i w Pasibusie dostałem jakieś kuleczki serowe, jakieś tam rzeczy jeszcze. I szczerze boję się, że on załamie każdego i przez niego Adam nie wróci, że on nie schudnie, tego chcę go zmotywować teraz, żeby schudł, żeby Adam wrócił.
Dziękuję. Znaczy dla widzów szkodzi, dla mnie nie szkodzi. Lubię. Pięknie to wygląda, naprawdę. Spójrzcie. Tutaj pire schabowy i mizeria. Spróbujmy tego pire. Truflowe. Zajebiste.
Nasrali ci do środka cwelu.
Jedno z lepszych pire, jakie w życiu jadłem.
1200 zł.
Mizeria też dobra, choć bardzo słodka. Ogólnie no to lepsze pire tylko jadłem w knajpie Bufet w Krakowie. A tam jest gościu, co prowadzi z gwiazdką Michelin. A to jest chyba drugie miejsce. I nowy protip, żeby dodawać trufli do pire.
Udław się grubasie, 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 udław się grubasie. Bella ciao chrum. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao, bella ciao. Wszystko odblaski w scenie. Rozpisz się kurwa napiszę tylko 3 razy na razie, zaraz będzie 4. Schabowy o smaku kebaba.
Bo to nie zejdzie tam 5 litrów wody.
Ja Patryk Zawadzki pierdolę to restaurację i wszystkich ludzi, którzy w niej siedzą. Ja Patryk Zawadzki pierdolę to restaurację i wszystkich ludzi, którzy w niej siedzą. Ja Patryk Zawadzki pierdolę to.
W obiegu pompka zapierdala cały czas.
Udław się cfelu.
No jeszcze dogrzewał mu cały czas. Ale to u klienta teraz też o tym rozmawialiśmy, bo żona sobie zażyczyła, żeby mieć ciepłą wodę od pstryknięcia. Cały czas pompka chodziła jedna, pompka druga i grzała od pompy ciepła.
Pyszności.
To teraz w lato wychodziły, czekaj, ile on mówił?
Bardzo dobry schabowy.
11 tysięcy wyszedł rachunek za 3 miesiące. Za prąd.
Puls 200.
Bella ciao chrum. Śmieciu jebany, jak nie będziesz jechał rowerem do 23 minimum, to cię zapierdolę za te wpierdalanie 1, 5 godzin. Ja Patryk Zawadzki wystawiam ocenę
Nie mogę jechać po ciemku, bo nie mam lampek jeszcze.
No.
0 na 10, jebać tę restaurację i moją dziewczynę kurwę.
Tak.
Jutro mam pracę.
Po knajpie będzie, sorry widzowie, jest już za późno, wracam do domu siedzieć przed kompem.
No to na malinowy to prestiż
Lepsze niż homar z grilla, nie było mnie 1,5 godzina wydalej tu, what the fuck.
Długo czekałem, ale warto było.
Pierdala aż się stół trzęsie. Słodka pinki, Patryczku wezmij takiego kotlecika na wynos słodka pinki, Patryczku wezmij takiego kotlecika na wynos słodka pinki, Patryczku wezmij takiego kotlecika na wynos słodka pinki, Patryczku weź R.
A ty, kochani, jadłaś już sobie McDonalda? Nie chcesz, żeby coś innego zjeść?
Jeżeli nie masz lampek, to nie możesz jechać nawet dzień idioto. Policja już jedzie wystawić ci mandat za brak odblasków i dzwonka w rowerze. Leszy niż homar i kaszyka, na stacji kupisz lampki rowerowe pedale. To po co wpierdalasz 1,5 godziny zamiast pedałować było zjeść przed wyjściem, a no tak ćpałeś do 6 i spałeś do 14.
A to co, poszła sobie do McDonalda z buta, czy zamówiłaś, Ewa?
Och FH podnieś mi bedzon, bo nie mogę wejść FH nie tak szybko, bo mam zadyszkę FH nie staje mi, bo jestem grubym cfelem.
Zapraszałem cię dzisiaj na rower, mogłaś z nami pojechać.
Czekałeś tyle na kawałem mięsa ziemniaki i chuj wie co i zaraz powiesz, że wracasz chyba cię pojebano cfelu.
Lepsze niż homar i kaszanka, no jakby homar był dla mnie niedobry.
Czekałeś tyle na kawałem mięsa ziemniaki i chuj wie co i zaraz powiesz, że wracasz chyba ci.
Kaszanka też, a to jest wyśmienite.
Masz jechać do Jeruzalem, obiecałeś mój niepełnosprawny kolega, który jest po wypadku samochodowym, będzie płakał przez ciebie, co mu teraz powiesz Zawadzki oszuście, masz jechać do Jeruzalem, obiecałeś emu kreskowane. Półtorej godziny siedzisz w tej knajpie, już nie mówiąc, że miałeś wstać 3 godziny wcześniej.
Z buta, okej.
Półtorej godziny siedzisz w tej knajpie, już nie mówiąc, że miałeś wstać 3 godziny wcześniej. 2 godziny siedzenia i pierdolenie o komputerze to jedna godzina, ale potem jedzie kurwa S chcę to samo i zawieś. Kwil, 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 chrum, chrum, ale kwi, kwi, dobre, chrum, chrum, dobre ziemniaczki, kwil, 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 ale dobre ziemniaczki, kwil, kwil, chrum, chrum. Zagraj Torbjornem, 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 zagraj Torbjornem.
Ale słodki kotek.
Lesze nis homar i kaszanka, się frawska kurwa pojadła, teraz można urcać do domu pociągiem się frawska kurwa pojadła, teraz można urcać do domu pociągiem się frawska kurwa pojadła, teraz można urcać don. Masz jechać do Jeruzalem, obiecałeś mój niepełnosprawny kolega, który jest po wypadku samochodowym, będzie płakał przez ciebie, co mu teraz powiesz Zawadzki mój niepełnosprawny kolega, który jest po wypadku.
Znaczy pojedziemy do Jeruzalem, możemy pojechać w tygodniu nawet samochodem. Trzeba będzie wszystko zamknięte w tygodniu. Chociaż
Patryk, kiedy będzie kupowany gruz dla Ewy? Patryk, kiedy będzie kupowany gruz dla Ewy? Zagraj Torbjornem, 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 zagraj Torbjornem. Tak wygląda seks FH z Patrykiem. Och FH podnieś mi becą, bo nie mogę wejść FH nie tak szybko, bo mam zadyszkę FH nie staje mi, bo jestem grubym cfelem FH znajdź mi siura spod tłuszczu. Daj mu kotleta.
ładne ma oczy.
Masz większe rogi od byka, masz większe rogi od byka, masz większe rogi od byka, masz większe rogi od
Mógłbym prosić rachunek?
Pewnie kartą,
byka,
Kartą.
gotóweczką? Kartą.
masz większe rogi od byka.
Dobra, pytanko, czy da radę blikiem, bo mamy problem z terminalem, albo ewentualnie...
Zagraj Torbjornem, zagraj Torbjornem, zagraj
Tak, tak. W
Dobra.
Torbjornem, zagraj
sensie kod blik.
No chyba tak, bo tak najlepiej na telefon, żeby zrobić, bo nie działa nam w ogóle terminal.
Na numer telefonu?
No albo na numer telefonu, albo gotówką najlepiej, jakbyś dał radę.
No może być numer telefonu.
Dobra, dobra, fajnie, dzięki.
Gdzie kaka Kijek? Gdzie kaka Kijek?
Leży na leżaku.
Cześć Patryk, jestem nowym widzem, czy to prawda, że jesteś alkoholikiem? Z lotka Pinki zapewne by nie kłamała swoich widzów, których ty masz w chuju na ten temat, co nie?
Drugą dziurą jeszcze pana. Pierwsza diagnoza od razu.
Od razu powiedziałem, nie ten. Darek
Zastanawiam się.
Zostawię ci coś, spokojnie. <laughs> Kotku, zaraz ci dam. No dobra, dam ci już.
Chyba Tomek, bo wreszcie zacząłem otwierać kurwa tym. A już go miałem złapać za
Ma taką obrożę specjalną z lokalizatorem chyba.
I w lewo żeś to odbił na ten,
Dobra, proszę cię bardzo. Spróbujemy tym terminalem, bo przed chwilą mi przeszła.
Dobra.
Może się uda bez kombinowania.
Sekunda.
Chyba pójdzie. Potwierdzenie z terminala?
Jest.
Dzięki bardzo.
Nie, dziękuję. Zwalił kota.
No. O, ty patrz, jaki fajny.
On mu tak jedzonko dawałem przed chwilą.
A to dlatego się tak łazi.
Felek fajny, chciałbym mieć takiego. On ma chyba lokalizator na szyi, co?
No, no to ma taki ładny, nie?
No.
Taki zwykły kot, ale ładny.
Zadbany.
Ja bo wiesz, o co mi chodzi, taki po prostu, wiesz, oczy ma takie piękne, nie?
Taki domowy. Że taki, ale taki lepszy trochę.
Może kupię sobie kota.
I aktorka?
A to już jest wykastrowany.
Powiedział, że jeszcze mam ważne 2 dni, więc...
Kochanie, kupujemy kota? A który jest wykastrowany, tak naprawdę za miesiąc będziemy mogli mu kupić kota. Przyzwyczai się.
A.
No wszystkiego się człowiek przyzwyczaja, tylko potrzebuje czasu, nie?
Gruby, to nie wysiadaj.
Już nie ma pretensji, tata mnie obraził.
Kot za 2K na raty, tak zrobimy. O, no i fajnie. Chociaż szczerze powiem ci, że jakiś kurde nienajedzony dzisiaj jestem. Bo ja jeszcze bym zjadł.
No to pasuje.
Powalone.
Tyle.
Przyszedł deserek w sumie.
Wydał tyle. Nie.
Deser powinien szybko przyjść. Jest paragon tutaj.
Ile wyszło?
No właśnie, muszę go zabrać, żeby się rozliczyć.
Ile mnie rozliczasz?
Ile w ogóle? 174.
Czy ty mnie zabrałeś? To mnie moje całe KCIP pójdzie z tego. Ja wyjdę na tym streamie na zero.
Wisisz mi 28 plus
Plus 28.
16. Weź pisz 28 plus 16 i plus 16, plus 32. 28 plus 32 to 60. Twoje wyszło 60 zł.
60, no tyle co liczyłem mniej więcej.
Kurwa, serio?
Ty, to twoje wyszło 120.
Chociaż się najadłem. Znaczy no...
Wiesz, ile w maku byś za to miał? Wiesz, ile wingsów za to byś miał?
Ale to bym...
Wiesz, jaki byś...
Co ty porównujesz, nie wiem, chłopie?
No właśnie.
Fondant czekoladowy może?
Fondant czekoladowy. <laughs> Kotleta czekoladowa.
No za daleko, jedziemy do Mińska. Tak jeszcze będzie czas, no nie, zobaczymy, jedziemy.
Ja jedę do rancho.
Kijek chce jechać do rancza, to musi twoja mama do mnie zadzwonić.
Gadałem z mamą już przed chwilą o tym.
No to musi do mnie zadzwonić i musi mi powiedzieć, że wyraża zgodę, żebyś tam pojechał.
To dam ci, mogę ci dać numer jej nawet. Mogę ci dać jej numer nawet później.
Niech napisze do ciebie SMS-a.
Co mam napisać? Ej mama, napisz, czy mogę jechać na rancho.
Bo cholera.